Taki sprawdzian wiedzy z zakresu ekologii dla uczniów szkół podstawowych w formie multimedialnej po raz kolejny przygotowali Liga Ochrony Przyrody oraz Regionalne Centrum Promocji Obszaru Natura 2000.
Konkurs odbywa się w formie interaktywnej. Uczestnicy korzystają z tabletów, śledzą na bieżąco efekty jakby swoich tutaj odpowiedzi. Także jest to bardzo ciekawa forma. To są uczniowie z takiego jakby byłego województwa tarnobrzeskiego, czyli mamy i z Sandomierza, mamy z Gorzyc, nie chciałbym kogoś pominąć tutaj z Grębowa, z Krzątki i tarnobrzeskie szkoły.
Uczniowie musieli odpowiedzieć na 21 pytań z różnych kategorii.
One jakby obejmują podstawę programową szkoły podstawowej, ale również takie pytania z codziennego życia. Także będą bardzo pewnie ciekawe i na pewno oprócz tego, że będzie to aspekt edukacyjny, to na pewno będzie też dobra zabawa.
W tym roku do testu ekologicznego przystąpiła m.in. Maja Lachor ze szkoły podstawowej nr 10 w Tarnobrzegu.
Interesuje mnie ekologia, życie ekologiczne i bardzo lubię geografię.
Czy jakoś szczególnie przygotowywałaś się do dzisiejszego testu?
Tak, oglądałam różne filmy na temat ekologii, na temat, które nam podawali w źródło. Czytałam sobie też notatki, które wypełniałam i też się podzieliłam ze swoją drużyną z mojej szkoły.
Czyli jesteście mocną drużyną na dzisiejszym teście.
No tak.
A jakich pytań najbardziej się spodziewasz? O parki, o zwierzęta, o rośliny?
Najbardziej się spodziewałam o parkach narodowych, o zdjęciach różnych gatunków ptaków, zwierząt, roślin.
W teście młodego ekologa w tym roku najwięcej punktów zdobyła Gabriela Kasperska ze szkoły podstawowej nr 3 w Tarnobrzegu. Najlepszą drużyną okazała się drużyna ze szkoły podstawowej nr 1 w Sandomierzu.